Cześć, słuchajcie, przychodzę z skończonymi produktami. Pierwszy produkt oczywiście mój um, must have, moje odkrycie, już nie pamiętam którego roku, ale chyba przed pandemią. Co jakiś czas Wam pokazuję ten anhydrol Forte. Trochę się popsuł, słuchajcie, no on był naprawdę rewelacyjny, on był dwadzieścia na dziesięć w porównaniu z, z innymi antyperspirantami. Zwróćcie sobie do mojego filmiku, ja może jeszcze raz kiedyś nakręcę albo po-, powtórzę ten filmik, bo naprawdę warto go posłuchać, co się dzieje przy używaniu tego, jakie są skutki uboczne, bo są. Może niezłe, ale jednak są. Ale no popsuł się troszkę. Jest troszkę słabszy, no i, i, i tak, ale no jednak nadal jest, no jednak jest te piętnaście na dziesięć, także polecam Wam naprawdę. No i szampon do Isany, do kolorów. No ja mam blond, słuchajcie, więc <laughs> takiego niekoniecznie do mnie to pasuje. Chciałam wypróbować. Zapach jest ok, ale no dostałam łupieżu, swędziła mnie głowa i po prostu oddałam go Julce. Więc dla mnie, no ja powiem tak, dla mnie pięć na dziesięć, ale no może u Was będzie inaczej. Mój organizm jest taki, że on rzadko toleruje naturalne składniki, jakieś naprawdę super ekstra rzeczy, więc on naprawdę się bardzo broni przed różnymi rzeczami i może też dlatego dostałam łupieżu, ale no dla mnie pięć na pięć. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa, pa.